Jeśli chcesz pomóc sobie, a przy okazji drugiej osobie, to nie rozwiązuj problemów tej drugiej osoby. Mam na myśli, że ktoś przychodzi do ciebie po prostu, czy rozwiążesz jego problem albo jej. No i ty na przykład powiesz ok, i w momencie, gdy ty zrobisz wszystko za tą osobę, ta osoba dalej się nie nauczy, ta osoba dalej nie będzie samodzielna i ta osoba cały czas będzie zależna od ciebie. A w momencie, gdy ty rozwiązujesz problemy tej osoby, ty się nie uczysz, ponieważ ty wiesz, jak to rozwiązać, ty tak jakby tracisz swój czas, który na przykład mógłbyś poświęcić na właśnie rozwijanie siebie, po prostu robienie czegoś jakby trudniejszego dla ciebie, a ta osoba, no cały czas, tak jak mu powiedziałem, będzie po prostu zależna od ciebie. I gdy ciebie nagle zabraknie, ta osoba będzie miała problem i to będzie dla niej złe, ponieważ zawsze będzie jakby polegała na tobie, że jakby no ty jesteś, to ty rozwiązujesz problemy. Więc zamiast po prostu takiego rozwiązywania problemu, że robisz wszystko, możesz dać na przykład radę tej osobie, możesz na przykład grzecznie odmówić, że na przykład właśnie spróbuj to sam zrobić, albo po prostu nawet możesz stać przy tej osobie, ta osoba będzie się czuła bezpieczniej, że tak jakby ty patrzysz i ona dzięki temu rozwiąże ten problem na przykład szybciej. Ale po prostu serio, nie rozwiązuj problemu od A do Z po prostu dla kogoś, ponieważ ta osoba nie wykształci tej umiejętności, aby rozwiązywać te problemy. I oczywiście również jak ty masz jakiś problem, od razu na przykład nie idź właśnie do kogoś po pomoc, żeby ci rozwiązał. Oczywiście na przykład zapytaj o radę, zapytaj, jak to zrobić, albo po prostu nawet możesz zapytać tej osoby, czy postoi przy tobie, żeby po prostu ci pomóc, bo naprawdę czasem takie stanie przy kimś to po prostu dodaje takiej motywacji, że w razie czego ta osoba ci pomoże. Nawet jeśli ta osoba zadeklaruje, że ci nie pomoże, po prostu będzie stała i jakby to zadziała psychologicznie fajnie na ciebie. I po prostu staraj się właśnie zawsze rozwiązywać problemy jakby na własną rękę, których po prostu nie wiesz. Jakby wiadomo, to się równa z dyskomfortem, jednakże ten dyskomfort zawsze będzie cię budował. No i wiadomo, ktoś jakby prosi cię o pomoc, nie rób za kogoś od razu wszystkiego, tylko po prostu daj jakąś radę, nawet postój przy tej osobie, jakby zmuś tą osobę do myślenia, bo to jest naprawdę bardzo ważne. Ja dziękuję za wysłuchanie, cześć.